Ja pierdzielę.
O kurwa.
No dobra. To mnie trochę wysrało. <laughs>
Ale pływania tu jest.
Czego się spodziewaliśmy po symulatorze łodzi podwodnej? World of Warships DLC Edition.
<laughs> Zniszcz ten czołg.
<laughs> A opowiadałem to ostatnio komuś. <laughs> Bo to jest historia.
Tak?
Tak, to jest historia.
To jest historia legendarna, no.
Tak.
Uwielbiam tą historię. Ja mogę jej słuchać za każdym razem, jak jestem najebany. No, kebab na śniadanie, obiad i kolację. Nie no, w końcu by się przejadło, no.
Ja wczorajszy dzień.
Ale kiedyś chodziłem na obiad do kepsa.
Kto nie chodzi, niech pierwszy rzuci falafelem.
<laughs>
Ale ja wczorajszy dzień zakończyłem pizzą, którą dokończyłem, a dzisiaj z rana poszedłem i kupiłem sobie pizzę na śniadanie, więc no właściwie
Ej, taki fast foodowy dzień. Na śniadanie kebab, na obiad pizza. Co jeszcze możesz mieć na kolację?
McDonald's.
McDonald's na kolację, o Boże.
Ej, nie miałeś tak nigdy?
Kurczę, nie wiem. Wiesz co, miałem takie przyzwyczajenie, że jak miałem kaca, to chodziłem do Maka na tortillę, czy na co, nie wiem co oni tam mieli, McWrapa.
O! Makrab. <laughs> To jest rap pana japy, pana japy, rap.
Max Kolonko, prosto z Chicago.
Boston, Massachusetts.
<laughs> Massachusetts.
Właśnie, uramaki czy uromaki?
Dobre pytanie, bo ja nie wiem, co to do końca znaczy. Maki to są takie zawijańce, nie?
No tak, tylko że masz tak, nie wiem, jak zamawiamy sushi na przykład, no to jest tak, że jest futomaki to są z nori na wierzchu, uramaki to jest jakby chyba takie te odwrócone, że jest ryż na wierzchu.
Mhm. Uramaki.
Ura, czyli okej. Ura!
Hurra!
Ale na śniadaniu w Maku byłem... Kurde, chyba raz byłem na śniadaniu w Maku, jak byłem w Cieszynie, bo dookoła nie było nic innego, co można by było zjeść.
Śniadania McDonald's zawsze były żenujące dla mnie.
No. Da.
Raz chyba kupiłem śniadanie w McDonald's i dostałem praktycznie... Dla mnie to, wiesz co to było? Taka zwykła zapiekanka. Jakbym sobie poszedł, kurwa, do sklepu z rana, wrócił i wsadził do zapiekacza po prostu bułę z serem i szynką, nie?
Seniora. A, dobra.
Legit. Co znaczy Team Krzesło Diablo?
Że moje? <laughs> To tak, ja mam... Pamiętaj, że ja mam rogi.
A,
Ja mam rogi diablu na sobie. <laughs>
no to trochę tak to wygląda.
A muszę to krzesło wymienić swoją drogą.
Nie wiem, ja kurwa disuję śniadania w McDonald's, hatfu.
<laughs>
Ja tam czekam do 12.
No. Wololo.
Wololo, <laughs> najsilniejsza jednostka w grach strategicznych.
Ajo, jo, jo.
Wololo. <laughs> Czy to nie jest niesamowite, że możesz iść do innego państwa z inną kulturą, powiedzieć wololo i oni stwierdzą, kurwa, <laughs> jednak źle myślałem przez całe życie.
Jezu, ile ludzi naraz. Siema Cypek, siema Milewińska, dzięki za info o opóźnieniu, czyli jest. Żebym miał informację, bo technicznie też, kurde, my potrafimy nie domagać. Włączam sobie stoper. Proszę na czacie napisać...
Gówno. <laughs>
Dobra, teraz. Proszę napisać. Włączyłem stoper.
Cypex był pierwszy, bo ma pewnie najświeższy stream, nie? Bo dopiero wszedł.
No tak. Jest najświeższy, bo najpóźniej się urodził, no.
No, jest najmłodszy na tym streamie.
Jestem ciekawy, dzięki tym algorytmom właśnie z napisaniu przez wszystkich gówno, właśnie spadliśmy <laughs> na YouTubie po prostu z dywanu na podłogę, nie? <laughs>
<laughs> I inni youtuberzy dają jakieś tipy typu zapytajcie widzów o ich opinię, a kudłaty <laughs> napiszcie gówno. Co za geniusz. Ty zobacz, Milewińska napisała gówno chyba z pół minuty później, nie? Dobra, dobra. Nie było tematu, okej? Zapomnijcie o tym.
Posłuchaj, Amber Heard.
Markiplier robi film na podstawie Iron Lung, ale jaki film <laughs> pełnometrażowy?
<laughs> Dokumentalny. On tam był, tylko ich zostawił.
I powinien być taki, wiesz.
Co? A, oksygen.
Co?
Nie, skończy nam się tlen, <laughs> więc to znamy.
Bo kończy nam się tlen, to ja muszę sobie polać łychy. Powinien, ale jak robił film dokumentalny na podstawie tej gry, to powinien być Attenborough po prostu.
Jako narrator.
Tutaj opowiadający o tej grze.
No.
No, jako narrator. To by było dobre.
Kurwa, 90-letni dziadek. Niesamowite. Nie uwielbiam typa. Czy sera, przepraszam, uwielbiam ser.
Dobra, my chyba jeszcze nie wiemy, o czym ta gra tak naprawdę jest, że my myślimy sobie, że nie da się na podstawie tej gry zrobić filmu.
Polecam po skończonym...
No bo to jest niemożliwe.
Kochani, polecam po skończonym streamie obejrzeć sobie początek, jak tłumaczymy początkowe notki. Tworzyliśmy własną fabułę.
To pytanie, czy inni ludzie mają taką samą interpretację.
<laughs> Na pewno.
<laughs>
Na 100%, stary.
Masz postać z FNAF na profilowym, ale gdzie na YouTubie? Bo mała ta ikonka jest. To wygląda jakiś alien puppet. Chcecie, żeby się pojawił FNAF u nas kiedyś na kanale? Bo to tak trochę głupio jest to grać po 1000 lat premiery pierwszej części w to, ale to było popularne taki, nie wiem, kiedy jeszcze byłem młody i Łysy miał włosy na głowie, więc...
No i nawet wtedy włosów na brodzie nie miałem.
Jezu, jakie stare czasy.
Nie ukrywam, że nigdy nie byłem piękny, więc no nie będę kłamał. Gówno!
<laughs> Przez to opóźnienie. Ja nie wiem, co się dzieje na tym czacie. Johnny Depp, tak!
Ale ja już nie wiem, a propos czego to tak było w sumie.
Boże,
Może FNAFa.
ja dzisiaj nic nie piję, a po prostu czuję się, jakbym <laughs> był zajebany jak szpadel.
Ja po prostu chucham tak do Majka, że dzisiaj
Ja się zapowietrzyłem po prostu.
tak ci chucham do Majka procentami, że poczułeś to.
<laughs> Weszło mi w uchy.
Co to jest Ultimate Random Night? Brzmi zajebiście.
W uszy, kurwa, uchy. Transfer alkoholu przez twojego Majka do moich uszu.
<laughs> Deptak, nowa rasa ptak. Obsrany deptak, nowa rasa.
Kochani, ten czat jest piękny, tworzymy nawet nowe gatunki zwierząt.
A mówiłeś, Łysy, że rzadko się spotyka na drodze rozjechanego ptaka. A może on się nazywa deptak? Ktoś go zdeptał. Boże, jaki jest gorąco teraz, wy nie wiecie, ja po prostu się roztapiam, kurwa.
Blec. Jaką masz temperaturę? Bo u mnie w tym momencie chyba przy kąpie jest jakieś 40 parę. 36 stopni masz?
Albo nie, dobra, chyba 29, to 36 to jest chyba... Nie wiem, co to jest. Dobra, ale tak czy siak jest tutaj pierdolne pod stołem z tego gorąca. Wracam na czat.
Dobra, czekaj, bo ja chcę się dostać najpierw pół, 185, 7, 6. To są dzisiaj od Cypku, od bajek. Ja Cypek to ja kojarzę bardziej Cypisa. On dobre bajki pisze w swoich piosenkach. <laughs> O! O kurwa!
Co? Ja pierdolę, coś...
Płonę!
Płonę!
To jest! To jest! To się wydarzyło, zobaczyłem, że się jasno zrobiło. <laughs> Chyba nie tak wygląda pożar na łodzi podwodnej. Atmosfera tak gorąca, że
Aż spaliło mi mieszkanie.
prawie spłonęło mieszkanie. Tutaj starzy fani siedzą, kurde, widzę.
Te.
<laughs>
Dobra, Łysy, jak ci idzie, bo nie patrzyłem przez chwilę.
Prawie spłonąłem, ale jest ogólnie w porządku. Płynę teraz do tego jak coś. Tym wąskim przesmykiem. Czyli mniej więcej muszę się dostać na 100...
Co to za jakiś wielbłąd podwodny? Co to słychać?
Camel toe.
<laughs> Nie. No nie, my się już nie pozbędziemy się tej fabuły.
Podwodny pussy fart w leginsach. <laughs>
<laughs> Trochę to tak brzmi, jakby ktoś pierdział pod wodą w wannie.
No.
No nie.
Następne, kurde, no super. Jak się trzęsie w ogóle teraz wszystko. Co jest? Czy ja powinien coś z tym zrobić? Jezu, jak to się wszystko teraz trzęsie, nie.
Czemu ty płyniesz w ścianę? A ty musisz, tak?
Czekaj, czekaj, nie, bo właśnie staram się... O! Jest. Boże, to była na razie najdłuższa podróż tutaj. Odtąd dotąd.
Jezu.
184 i robimy kolejne zdjęcie. Na zdjęcie pierdolnięcie, uwaga!
Glony?
Achievement. Znaki zapytania.
<laughs> Ja pierdolę, nie mogę z tego. Jak oni film z tego zrobią?
We couldn't have it all. Lying in the deep.
O nie, Łysy śpiewa na streamie.
<laughs>
Och, karaoke.
Brakuje mi karaoke, kurde, poszedłbym gdzieś pośpiewał.
Och. <laughs> O nie.
O! Czy ja coś jebnąłem?
Zdjęcie.
Tak, gówno.
Gówno. Dobra, płyń.
Dobra, teraz to, czyli muszę wypłynąć stąd.
Może papet. Chyba idealnie trafiłeś na stream, bo my jesteśmy tacy pojebani, że jestem w stanie to przeczytać, ale...
A co, bo teraz nie czytałem?
Kurde, by the way, stary po mleku pod wodą pierdzi.
To jest to, co teraz masz przed oczami i przy uszach? <laughs> O co chodzi?
Ale to brzmi jak jakaś trauma z dzieciństwa. Stary po mleku pod wodą pierdzi. Damn.
Ty czekaj, jesteśmy gdzieś już... Jak to jest możliwe? 3, 2, 5...
Co?
7, 4, 1? Co? Jakim cudem? Stary, nie pierdź tutaj. Bo tworzysz nowe tunele czasoprzestrzenne i przepłynąłem przez skałę. Jak to się mówi, choćby skały srały, to tam nie dopłyniesz. Tak.
Czy ty myślisz, że ta gra się skończy, jak tą całą mapę sprawdzisz, czy będzie kolejna mapa?
Nie wiem. Jest saving progress, to mnie cieszy. O, fajny kalmar.
O, kalmar się pojawił, no.
Powtórzę, też szoruję pod nie jak. <laughs> Może to jest jakieś przejście dalej, nie wiem.
Tak, dzisiaj wspominałeś, że znasz jakiegoś rapera tylko dlatego, że on jest kolegą twojego kolegi, ale w sumie z naszym kanałem jest tak samo <laughs> chyba.
<laughs> Witamy, Jezu, ile...
Co się dzieje?
Co tu się dzisiaj dzieje w ogóle?
Witamy Damiana. Co napisał Damian? Widziałeś, co <laughs> mędy kombinują z YouTube, udupić adblockerów i reklamy na przymus? Motyw z tym, dlaczego oni kombinują? Kurde, od kiedy oni promują tego YouTube'a Red coś, żeby pomijać reklamy?
YouTube Premium. YouTube Premium, no.
YouTube Premium, a kiedyś też się chyba nazywał YouTube Red, ale za bardzo to przypomina jakąś stronę z pornosami, więc zmienili może.
<laughs> A możliwe. <laughs>
<laughs> Tak mi się wydaje.
Ale to faktycznie tak mogło być. <laughs> Oj!
<laughs> O!
Dobra, zahamowane.
No nie, no, nie nazywało się tak kiedyś? Może już mi się pojebało. <laughs> Za dużo.
To jest twoje skrzywienie.
Za dużo internetu.
Za dużo filmów, stary, w stylu, nie wiem, Amazonka i Mały Chińczyk. Jezu Chryste, gdzie ja jestem? 458 730, 458... Kurde, ale to jest ściana, jak ja mam, kurwa, ominąć? Weź, czekaj, 458 725.
Nie lubię, jak ktoś napisze po prostu na czacie nie. I nie, albo tak. I nie wiesz, a propos czego to jest.
Ja nie wiem, co mam z tym zrobić. Płynę w ścianę, bo wydaje mi się, że dobrze płynę. I 4, 6, 7.
Chyba że ta mapa jest jakaś zjebana. Specjalnie. Nie, popłyń tak, jak według mapy powinno być dobrze. I popłyń po prostu chuj w ścianę.
Czyli poniżej 700 troszkę.
Co do tego, tych bajek, o których wspominał Cypex, nie?
No, no, no.
To on jest autorem tej gównianej teorii, że Etet i Edi nie żyją. O nie.
Mhm.
No to oczywiście to słyszałem kiedyś i mi to rozjebało po prostu, nie?
Kojarzę, kojarzę.
A najgorsze jest to, że jak pierwszy raz coś takiego słyszysz, to myślisz sobie, a może on ma rację, nie?
Mhm.
Ale to on pewnie więcej robi takich teorii pojebanych, typu, że Etet i Edi nie żyją, bo tak to można na temat czegokolwiek stworzyć dziwną teorię.
Nie wiem, może te wszystkie teorie się biorą, kurde, z tych protoplastów disneyowskich bajek. Kurwa, no nie wiem, jak płynę.
No chuj, płyń w to.
Dobra, do jakiej? Mniej więcej do 575 w płaszczyźnie X. Tak powinienem płynąć mniej więcej.
Chuj, płyń, jak pierdolniesz, to pierdolniesz. Teraz zrobił...
Ups.
A weź zrób zdjęcie.
What? Dobra.
What the fuck?
To było to.
Wielki Kalmarus. Kalmarus Rex.
<laughs>
Teraz zrobił wraz z nie wiem, ale się dowiem, że Mord z Madagaskaru ma dysocjację. Co to jest dysocjacja?
O!
Co?
Nabraliśmy wody. <laughs>
Ty! Szybko, panie. Utrata integracji pomiędzy poczuciem tożsamości, wspomnieniami, wrażeniami czuciowymi i kontrolą ruchów ciała. Więcej niż jedną osobowość, że może mieć?
To osobowość mnoga.
Kurde, ogólnie <clears throat> tak, oni tak sobie wymyślili, taki sobie content wymyślili, bo ogólnie, no jakby nie patrzeć, postacie z kreskówek, bajek i różnych takich filmów dla dzieci często mogą mieć różne dziwne cechy charakteru, no bo są takie specjalnie tak napisane, żeby były po prostu wyraziste, nie?
Mhm. No tak.
I można się do nich zawsze przypierdalać, że o, ten to ma jakąś chorobę psychiczną, a ten to coś tam. No bo oni są tak napisani, żeby byli ciekawi.
Mhm.
Więc to jest dla mnie rozkminianie tak tego na poważnie i poprzez taki pryzmat prawdziwego życia jest takie na siłę po prostu, wiadomo, no ale oto taki content sobie wymyśli, tak, że szukają sensacji, tak, w tym.
Szukają atencji.
Nie, szukają sensacji po prostu w tych rzeczach dla dzieci.
No tak, no.
Widzę, że toniesz, więc musisz popierdalać.
No, właśnie płynę do ostatniego, zaraz będę na ostatnim. 828. To jak ja zaraz skończę tą grę, to będzie śmiesznie.
Jak to będzie koniec gry, to będzie... To ja się pytam, jaki film powstanie. <laughs>
To jest ostatnie zdjęcie do zrobienia, aktualnie. Ja pierdzielę.
O kurwa.
No dobra. To mnie trochę wysrało. <laughs>
Zakończenie fajne.
Ale nie wierzę, że to jest koniec. Okej, fajne, ale...
Też nie wierzę, że to jest koniec.
My jesteśmy na żywo godzinę 45.
O! Ekspedycja stworzyła więcej pytań niż odpowiedzi. Zdjęcia z satelit pokazały części tego SM-13. Ten SM-13 to było co? Dokładnie? To był...
SM13? To było to z aparat, tak.
To nie było ten aparat do robienia zdjęć?
Mhm.
Rozjebany na całym rowie. Jak sądzimy, został rozerwany przez jakąś wielką bestię. Ej!
<laughs>
No i spierdalajcie.
Finish the game, Beyond the Veil. Achievement.
Wygooglujcie temat filmu. To dlaczego intro było, kurwa, wciśnij enter, żeby skipnąć, a tu koniec sobie zniknął? Czekaj, cofnę streama, przeczytam to.
Dokładnie.
A nie mogli dotrzeć do wraku na czas i fotografie nie zostały odzyskane. No, ale na chuj tam w sumie nie szkoda, bo tam tylko były jakieś tam, nie wiem, glony.
A.
Zdjęcia glonów.
Zdjęcie glona i szkieletor. Koniec.
Ta, zdjęcie glona i szkieletor. Gwiazdy lśnią. Czekaj, próbuję to wykminić.
<laughs>
Gwiazdy lśnią blado jak kości. Księżyc jest nieżywym.
A księżyc kipi ze złości.
No, jest trupem. Księżyc jest jak trup i jego ocean. A, jego ocean krwawi, jest jak rana. Co pozostaje, umiera. Ale gdzieś w otchłani musi być nadzieja. Czyli to był taki trochę motyw, że to był jakby rana, tak? Że księżyc krwawi, dlatego był ten krwawy ocean, tak?
Mhm. Mhm.
Okej. No i to tyle, to tyle. Gdzieś musi być nadzieja w otchłani, koniec.
Kurwa, to jest koniec.
Nie wierzę, że to jest koniec.
Ja też nie wierzę, że to jest koniec.
Dobra, no googluję film, czekaj. No dobra, widzę, że robi to Markiplier. Ma chyba wyjść w tym roku.
Niech ta muzyczka będzie.
Czekaj, aż sprawdzę, czy nie ma więcej zakończeń, czy coś nie można jeszcze tu zrobić?
No, raz zginęliśmy.
Dobra, teraz wypowiem się na temat tej gry tak. Chyba że ktoś mnie teraz oświeci i jest coś więcej w tej grze, czego my nie widzimy. Może trzeba popłynąć inaczej, zrobić jakieś zdjęcia, jest inne zakończenia, nie wiem, ale mam wrażenie, że ta gra ma ciekawy zamysł, ciekawą fabułę, ale nic się nie wydarzyło. To wygląda jak intro do czegoś.
Trochę, wiesz co, kojarzy mi się to, jak była ta gra o czerwonym kapturku. To trzeba było tylko iść ścieżką na wprost. Pamiętasz taki mroczny czerwony kapturek, nie pamiętam nazwy.
A, no, pamiętam to, no.
I trochę mi się to kojarzy tak jak tutaj, że Ja po prostu płynąłem do tych miejsc i robiłem teoretycznie to, co powinienem. A może gdzieś w otchłaniach właśnie jest coś. Nie wiem.
Nie, ale myślę, że tutaj jest coś więcej.
Nie wiem, bo faktycznie przechodząc tą grę w taki sposób, jak ja ją w tym momencie przechodziłem, to jest tyle. The Path. O, właśnie. Dokładnie, to była ta gra, The Path. Gra o imprezie i żyganiu.
Bo widzę tutaj taki motyw, że gra chyba ma takie community takie rozbudowane wokół fabuły tej gry jakby. Tylko że z mojej perspektywy problem jest taki, że ja mam wrażenie, że to jest bardzo mało do rozkminiania. Bo to bardziej jest takie, że jest zarys fabuły, która się ciekawie pokazywała, ale nawet nie wystartowała, mam wrażenie. I co? I teraz mam kminić, że o, znaczy, no jest to ciekawe, jakieś czerwone morze, ludzkość tam już wyginęła, w ogóle umierają planety i tak dalej, i to jakiś potwór morski, pływasz, no dobra, ciekawe to wszystko jest, ale nic się kurwa nie stało. Pływasz, pływasz, zrobiłeś kilka zdjęć, zeżarła cię ryba, koniec.
No, jakby nie było, że tak powiem, tych początkowych notatek, to już po prostu symulator pływania, robienia zdjęć i koniec. Nie wiem, ta fabuła też jakoś, no nie wiem, może daje jakiś klimat, ale nie odczułem, żeby ona jakkolwiek miała cokolwiek z grą. No nie wiem, nie wiem.
Ale dobra, czy to <clears throat> teraz pytanie, kurczę, bo wy tego nie słyszeliście, bo my gadaliśmy przed streamem o tym, tak? Że czy to nie jest taki trochę motyw, że ktoś dał ciekawy zamysł na fabułę i sporo takich elementów, które mogą być dwuznaczne albo mieć jakieś ukryte dno i ludzie zaczynają dorabiać własną historię i fabułę tego i jakby stawiają tą rzecz na piedestale, pomimo tego, że ona tam nie powinna być. Bo ta gra trochę sprawia wrażenie takiej wydmuszki, nie? Że ona sprawia wrażenie jakiegoś takiego inteligentnego przekazu z podwójnym dnem, albo jestem za głupi, albo czegoś jeszcze nie widzę, albo to jest po prostu wydmuszka, bo nie wiem, co się wydarzyło.
Nie wiem, też nie czaję. No, gra trwała, kurde, godzinę 30. To było godzina 30 pływania łodzią z jedną notatką na samym wstępie. I nie czuję jakoś tego klimatu, żeby tu było cokolwiek do rozkminiania. Nie wiem, może też jest też...
No właśnie, właśnie. Mam wrażenie, że jakby czegoś nie widział, nie? Jakby, że coś ominęliśmy.
Może właśnie wchodzimy w tą grę i może właśnie z takich rozkmin biorą się później to, że kurde ktoś chce nagrać pełnowymiarowy kurde film na ten temat.
Nie, no bo kurczę, bo obczaj, są różne gry indie, dlaczego akurat z tej gry ktoś chce nagrać film?
To spójrzmy na to, minuta 14.
Beginning your descent. Cruising depth in roughly 40 seconds. Stand by.
I'm seeing some voltage irregularities in the instruments, so keep an eye out for sparks or flames or anything like that.
What the fuck, halo?
No jestem, halo.
A dobra, totalnie mi Barseka po prostu ścięło.
Approaching maximum depth.
Myślałem, że mnie wyjebało.
The hull's sealing it, but it's still holding strong. Closing porthole shielding. We're starting to lose radio signal. You'll be at cruise depth soon, so resisting and be careful.
Ale czego to jest
You're on your own.
No.
trailer? Tak nie wyglądał jak film. Przecież to było w grze.
Nie wiem, no, to wygląda, jakby ktoś zrobił inną grę, w sensie to takie przejście między jednym a drugim to po prostu wyglądało jak inna gra, a nie jak film.
Nie, kurczę, raczej to wygląda, jakby ktoś zapowiedział sequel gry.
No.
Ta gra mnie strasznie rozczarowała, szczerze mówiąc. Ona dla mnie wyglądała mega interesująco. Przeglądając screenshoty mam wrażenie i to, co ludzie gdzieś tam wrzucają, ja mam wrażenie, że widziałem prawie wszystko z tej gry, oprócz chyba tego zakończenia, że jest ten jumpscare.
To bo tam ciężko jest czegoś nie widzieć.
No właśnie, no bo tak, bo masz screenshot mapy, masz screenshot wnętrza statku, masz screenshot zdjęć typu o kości na zdjęciu i to już jest kurwa 90% gry.
Mhm. Mhm.
Jedyne co zostało to zakończenie, gdzie jest ten jumpscare.
O, końcowy jumpscare. O.
No kurwa no. Are you serious? Jak ktoś jest mega fanem tego, to niech mi wyjaśni po prostu, gdzie jest fenomen tego, bo ja tutaj widzę taką trochę zmuloną grę z ciekawym zamysłem na półtorej godziny. Jedyne co tą grę podtrzymuje przy życiu, że ludzie kurwa, którzy jeszcze nie przeszli mutacji, się tym jarają i walą swojego małego konia do skarpety, to jest kurwa to, że ta gra ma niewyjaśnione elementy, typu, że jest zdjęcie, jest napisane jakaś anomalia i teraz będę pisał rozprawkę na ten temat, kurwa, czy mnie zabija ryba, czy to była anomalia, kurwa, obcych z kosmosu, którzy zniszczyli wszechświat i w ogóle.
Tak.
Kurwa mać, no, jakie gówno. Ale mnie to wkurwiło, nienawidzę czegoś takiego. Subnautica w stylu Scorna.
Tylko w stylu Scorn.
Subnautica jeszcze jest fajna, bo Subnautica ma fajny kurwa gameplay.
No tak, ale w stylu Scorna, no to takie, czyli rozumiem, że gameplay i kurde historia jest po prostu z odbytu.
No właśnie. <laughs> Dobra, mogę wyjebać Iron Lung z dysku. Czekaj, jakie tam są achievementy? Czy my nie zdobyliśmy jakiegoś achievementa?
Na pewno, pewnie tak. 5 na 7.
Czyli nie masz dwóch ukrytych achievementów?
Dwa ukryte. Tak.
Nie. Dobra, sprawdzam to.
To sprawdzaj.
Okej, czyli nie masz achievementu sfotografuj jakieś konkretne miejsce. Na górze po prawej?
No tam na górze na mapie było coś takiego, co wyglądało jakbyśmy mieli z tej lokacji wypłynąć. Nie było to zamknięte jakby na mapie. Czego nie zrobiłem?
Okej, czyli motyw jest po prostu taki, że gra się kończy, jak sfotografujesz 8 anomalii, czy coś takiego. Czyli nie możesz sfotografować nigdy 9.
Mhm.
No
Czyli po prostu musiałbyś ominąć jakoś.
bo ja dopłynąłem, że tak powiem, do tego miejsca, ustawiłem wszystko i wtedy uruchomiłem mnie skrypt, jak szedłem, żeby zrobić zdjęcie, to właśnie wyskoczyła ta ryba.
Zobaczę to dziewiąte zdjęcie. Wygląda jak budynek.
O, masz jakiegoś screena, żeby pokazać? To jest start, to są te, czekaj, tylko zobacz sobie tą mapę. No dobra, ale nie miałem szansy tak, żeby to zobaczyć. Czy musiałbym zacząć znowu grę i zrobić to w innej kolejności.
No tak, po prostu musiałbyś na przykład olać ósmy punkt, tak. Tak oni to, tak jak to napisali.
Mhm.
Czekaj, jeszcze jest napisane ten drugi ukryty achievement, że to jest ten jak masz ten komputer, który jest z tyłu.
No bo w ogóle on był nieprzydatny właśnie, to ani razu z niego nie skorzystałem w końcu.
No właśnie, to jest napisane, że można sporo informacji z niego wyciągnąć.
A tylko jak?
Zauważ, że słowa, które są zaznaczone na żółto, można je wpisywać? Weź to odpal. Bo musisz wpisać na komputerze chyba SM8?
Ale dlaczego? W ogóle jak wezmę teraz continue, co się stanie? SM08?
SM8 po prostu, albo SM-8?
Achievement.
SM8 to jest ta nasza łódź podwodna, czy o co chodzi?
No nie.
Już nie pamiętam.
Mówię SM, to mi się wydawało, że to był po prostu ten jakby aparat. Gdzie to jeszcze była jakaś informacja a propos? Była ta notatka, ale to było tylko wolności i tak dalej, i tak dalej.
Ta notatka?
Nic tu nie ma.
Kurwa, no gdzie było o tym aparacie, że rób zdjęcia? A, to jest SM... Czekaj, czyli AT5 to jest księżyc. A to też możesz wpisać.
A dobra, to jest SN13, czyli to jest powiedziane o kamerze, która jest umieszczona na tym SM13. A SM13 to jest nazwa tej łodzi, ale...
A to wpisz SM13 też. A, że one są używane tak naprawdę do tego, żeby po prostu kogoś... Czyli to jest tak rzeczywiście jak egzekucja, tak?
Mhm.
Czyli, że to jest używane, te łodzie podwodne są tak naprawdę w tym po prostu celu, żeby kogoś... Jak kara śmierci.
I co, i w tym momencie te słowa na żółto można by teoretycznie...
Tak, tam było napisane, że słowa na żółto można sprawdzać. Kurwa, to rzeczywiście może to jest więcej rzeczy. No dobra, to zaraz zobaczymy.
The COI, czyli Consolidation of Iron. Ion.
What the fuck? Co to jest Eden? Weź to wpisz.
Ten to raj.
No tak, ale u nich to jest w tej grze.
Też, bo chciałem sobie tylko zapisać poprzednie, które, bo jeszcze mamy dwa, które zaraz znikną z pola widzenia.
Conviction Realization, Blood Oceans. To jest jakaś stacja.
Mhm.
Największa struktura stworzona przez człowieka. Boże, ile to jest rzeczy!
No.
Mars.
Ale wiesz co? Ja nie wiem, ale my gramy w tym momencie w tekstowe RPG, czy o co chodzi?
To jest jakby cała fabuła jest w tym komputerze i w sumie to było opcjonalne. <laughs>
<laughs> I trzeba było wpisać coś? No dobra, nie, wpisaliśmy SM13.
A to SM8 było achievementowe teoretycznie, tak?
Nie, my nawet nie myśleliśmy o tym, co tam można wpisać, jakby tak olaliśmy to.
Wpisywałem tam Kalmar Gaming, więc kurwa.
Dobra, no dawaj dalej, no wpisz Mars na przykład. Czwarta planeta od Słońca. Co? Kolonia od 92?
Co? <laughs> Siren 2 zróbcie już, Siren 2, proszę.
Tak, jasne.
Oszukiści, nie chcecie tego, powiedzcie, że tego nie chcecie.
Co to jest EIC?
No, to trzeba będzie wpisać.
Kurwa, to też można wpisać.
Ale nie piszę tego teraz, bo to zniknie, tak?
To jakieś nowe lata? Nie wiem, od kiedy liczył. Kontakt.
Może EIC to jest Existing in Colony na przykład, nie wiem.
No może. No nic nie pozostało z tych planet. Flora i fauna, atmosfera.
Woda najczęściej, ziemia, woda, coś takiego, nie? Halucynacja, hemoglobina, dwutlenek węgla, taka sytuacja, nie?
Dobra,
Wszystko i naturalne źródła jakieś zanikły.
ty tłumaczysz, a ja odpowiadam na czat.
No dobra, jest anomalia, że to się wydarzyło, ta tragedia, wszystkie, nie wiem, życie zanikło i w ogóle, ale nie ma odpowiedzi dalej.
<laughs> EIC to swoją drogą jest Express Intercity. PKP, <laughs> więc...
Oni to liczą od 92, od kiedy kolonizacja Marsa.
Aha. Tak.
Kurwa, czemu akurat 92? No.
Nie wiem, czy mogłem się już urodzić na Marsie.
Boże, ile tu jest rzeczy, weź to zapisuj. Interstellar, Martian Calendar.
Ja pierdzielę, panie. Nie wyjdziemy stąd do jutra.
No nic, no musimy to już sprawdzić, bo przyjdą fani tej gry i mnie zjedzą, że ją hejtowałem.
No i chuj. <laughs>
Nie no, wiem, że chuj, ale chcę przynajmniej sprawdzić, czy rzeczywiście mam rację. <laughs> Nie, może inaczej. To jest głupio powiedzieć, mam rację, bo taka jest moja opinia. Opinię każdy ma, kurwa, jak własny odbyt.
Brawo. Brawo.
Co?
<laughs> Opinię każdy ma jak własny odbyt.
Dziękuję.
Pamiętaj, każdy odbyt ma swój własny odcisk. Możemy tym odblokowywać telefon.
Każdy odbyt ma swój odbyt.